Witajcie, jestem Vincent z portalu M M O Vault kropka P L, a to są wiadomości, czyli najnowsze doniesienia z rynku gier M M O i pochodnych. Zapraszam. Katalog gier free-to-play na Steam powiększył się o kolejnego M M O R P G. Champions of Regnum ze studia Game Samba zadebiutował na platformie Valve. Steamowa wersja Champions of Regnum wzbogacona została o nowy dodatek. Przedstawmy najpierw, czym jest w ogóle Champions of Regnum. To darmowy M M O R P G skupiający się na wojnie trzech frakcji. Główne funkcje gry to przede wszystkim trzy frakcje do wyboru, dziewięć w pełni modyfikowalnych ras, sześć klas postaci, możliwość toczenia pojedynków P V P, oblężenia zamków, możliwość zdobycia i kontrolowania takiego zamku oraz wsparcie natywnych wersji gry dla Windows, Linux i Mac O S X. Najnowsza aktualizacja Champions of Regnum wprowadza zmiany w trybie P V P. Gracze będą mogli stoczyć pojedynki w nowym trybie Capture the Flag, natomiast Team Deathmatch otrzymał nową mapę. Dodatkowo od teraz po wygraniu meczy w Battlezone zyskuje się nową walutę Champions Coins, za którą można kupić najróżniejsze nagrody. Aby dodatkowo zachęcić graczy do udziału w pojedynkach P V P, stworzono specjalny ranking najlepszych graczy. Ostatnią zmianą w Champions of Regnum jest lekki lifting graficzny, który dotyczy przede wszystkim twarzy postaci. G B A Entertainment już siódmego marca dwa tysiące trzynastego roku wystartuje z Closed Betą The Aurora World. Jest to klasyczny M M O R P G z ośmioma klasami postaci, wieloma zadaniami do wykonania, nie zabraknie daily questów, craftingiem i trybem P V P, który otrzyma takie zróżnicowanie jak Koloseum, wojny klanowe i pochodne. W The Aurora World nie zabraknie mountów. Jednakże tutaj gracz musi takiego mounta najpierw wyszkolić. Początkowo trzeba kupić zwierzątko, które należy wytrenować do dwudziestego poziomu doświadczenia. Dopiero po zdobyciu tego poziomu pet zamieni się w dorosłego osobnika, na którym można będzie jeździć. Aby zachęcić graczy do wypróbowania The Aurora World, G B A przygotował trzy eventy. Pierwszy event polega na tym, że spośród stu najbardziej aktywnych graczy zostanie wylosowanych pięć osób, które otrzymują klawiaturę Razer Black Widow. Drugi event dotyczy posiadaczy Facebooka. Jeżeli ktoś zdecyduje się połączyć swoje konto facebookowe z kontem The Aurora World, otrzyma wirtualne przedmioty premium. Trzeci event wymusi spędzenie z The Aurora World trochę więcej czasu. Każdy gracz, który w becie osiągnie trzydziesty poziom doświadczenia, otrzyma wirtualne prezenty, kiedy The Aurora World wejdzie w fazę Open Beta. Linki do The Aurora World wraz z łączem do pobrania klienta znajdziecie w rozwinięciu newsa, do którego łącze znajduje się standardowo w opisie filmu. Drugim tytułem M M O, który zadebiutuje na platformie Steam po Champions of Regnum, będzie Star Conflict. Star Conflict to kosmiczne M M O, które zostało stworzone przez firmę Star Gem Incorporated, natomiast wydaniem tytułu zajęło się studio Gaijin Entertainment. Jak najprościej opisać Star Conflict? World of Tanks w kosmosie bez syndromu pay to win. Tak mówią przynajmniej ludzie w komentarzach na zagranicznych portalach i nie są to jednostkowe wypowiedzi. Akcja Star Conflict opiera się na konflikcie trzech frakcji: Empire, Federation i Jericho. Każda z nich ma inne tło fabularne. Niemniej w Star Conflict nie ma trybu P V E, a to oznacza, że tu liczą się jedynie pojedynki z żywym graczem, gdzie fabuła zatraca jakikolwiek swój sens. Każdy wycinek mapy kosmosu to tak naprawdę arena walk, arena, na której umiejętności odgrywają sporą rolę. Rozwój postaci jest zbliżony do innych gier tego typu, mniej więcej przypomina to, co we wspomnianym World of Tanks. Wraz z postępem rankingu gra zyskuje możliwość pilotowania bardziej potężnych maszyn i jednocześnie zyskuje dostęp do mocniejszych modyfikacji. Star Conflict jest tytułem darmowym, ale na Steam można kupić zestawy wypełnione najróżniejszymi przedmiotami premium. Star Conflict jest tytułem darmowym, ale na Steam można kupić zestawy wypełnione przedmiotami premium. Ich ceny wahają się od piętnastu do pięćdziesięciu sześciu euro. Dziś, piątego marca dwa tysiące trzynastego roku, Blizzard odblokowuje aktualizację pięć dwa do World of Warcraft zatytułowaną The Thunder King. W grze pojawi się nowa wyspa Isle of Thunder, wypełniona nowymi dziennymi zadaniami. Świat Pandarii nawiedzi również dwóch nowych world bossów, Nalak the Stormlord i Ondasta. Jednak najważniejszą nowością jest nowa instancja rajdowa Throne of Thunder, gdzie na końcu czeka sam Thunder King, czyli ucieleśnienie najpoważniejszego zagrożenia dla całego kontynentu Pandarii. Zmian, jak to w przypadku Blizzarda, jest cała masa, dlatego zainteresowanych odsyłam na oficjalną stronę World of Warcraft, gdzie przygotowano bogate zestawienie wszystkiego, co tylko w najmniejszym stopniu dotyczy patcha pięć dwa. Kolejne aktualizacje World of Warcraft dotyczyć już będą tylko i wyłącznie konfliktu pomiędzy Hordą i Aliantami. Czy w Trion Worlds jest wszystko w porządku? Takie pytanie samo ciśnie się na usta, słysząc kolejne doniesienia z tej firmy. Dziś odszedł z niej Han Halin, który w Trion Worlds pracował ponad cztery lata. Jego nowym pracodawcą została Zynga, gdzie pełnić będzie rolę producenta. Han Haliu tak napisał na Facebooku. To duży krok do przodu. Po czterech i pół roku w Trion idę dalej. Od poniedziałku będę pracował jako lead producer w Zynga. To dla mnie duża szansa, będę pracował z dobrymi znajomymi. Wszystkiego najlepszego dla Trion, ale z dojrzewaniem Rift zapotrzebowanie na moje specyficzne umiejętności spadło. Dzięki i szacunek ludziom za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że w Trion Worlds jednak wszystko jest w porządku. Przypomnę, że studio to ma prawa wydawnicze dwóch najgorętszych tytułów M M O, jakie mają się pojawić w dwa tysiące trzynastym roku. Mowa o ArcheAge i Defiance. W nadchodzącym sporym uaktualnieniu The Secret World nie lada gratka czeka fanów trybu P V P. Funcom postanowił wprowadzić rzecz, o którą fani dopominali się niemal od premiery. Mowa o Battle Ranks, czyli najprościej mówiąc systemie rankingu P V P. Od następnego uaktualnienia, zdobywając doświadczenie P V P, gracz zdobywa coraz to wyższą rangę, otrzymując tokeny, które można wydać na najróżniejsze nagrody P V P, włączając w to kostiumy, które postać automatycznie założy po wejściu na arenę walk. Zdobywanie doświadczenia P V P będzie wymagało sporo umiejętności od gracza. Jeżeli ktoś myśli, że będzie farmił te same osoby, to się srodze zawiedzie. Z każdym kolejnym zabiciem tej samej osoby ilość zdobywanego doświadczenia P V P maleje. Licznik resetuje się po opuszczeniu obszaru P V P. Oprócz wspomnianych rang w The Secret World pojawi się również możliwość zapisania w kolejce do wielu battlegroundów jednocześnie, a co więcej, dodany zostanie system śledzący stosunek wygranych i przegranych danego gracza, aby celnie dobierać oponentów w meczach P V P.
Na naszym portalu M M O Vault kropka P L trwa konkurs, w którym do wygrania jest pełna wersja dodatku do World of Warcraft Mists of Pandaria. Zasady konkursu są bajecznie proste. Zainteresowanych odsyłam do linku w opisie filmu. Wyniki konkursu w najbliższy weekend. To wszystko na dziś. Jeżeli materiał Wam się podobał, zachęcam do subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie odwiedzić portalu M M O Vault kropka P L, gdzie najszybciej dowiecie się o wszystkim, co dzieje się w świecie gier M M O. Do usłyszenia.